Elon wszystkim. Dochodzimy do momentu, gdzie należy oddać swoje głosy na tokeny na Bybicie. To jest to, co nagrywałem Wam trochę wcześniej. Tutaj znajomy wrzucił na Telegram informację o tym, który token zdobywa przewagę. No i można łatwo tutaj sobie zobaczyć, że token Tawa ma najwięcej głosów, bo tu mamy siedemnaście milionów głosów, jeśli dobrze to czytam. Tak, a ten pierwszy C S I X mamy jeden, sto czterdzieści jeden przecinek, czyli jest mniej, jak dobrze liczę, także ja będę oddawał tutaj głosy na token Tawa. Aktualnie zostało jeszcze siedemnaście godzin na to, by tutaj oddać głos. Oczywiście głosy mogą oddać osoby, które wcześniej trzymały tokeny na tej giełdzie. I tutaj trzeba było trzymać tokeny U S D T, U S D C. Tutaj zresztą pod tym number sixteen macie napisane, o co chodzi, jakie tokeny należy trzymać. Jeżeli chodzi o więcej informacji, wystarczy kliknąć tutaj Activity Rules, no i pojawi nam się informacja na temat właśnie tego głosowania. To też już pokazywałem Wam wcześniej, ale tak jak widzicie, można po prostu tutaj jeszcze troszkę na ten temat sobie przeczytać i zapoznać się właśnie z tą akcją. Także ja już będę głosować. Głosujemy na token Tawa. Ja tych głosów zobaczymy zaraz, ile mam. Mam dwa tysiące dwieście czterdzieści siedem głosów. Miejmy nadzieję, że ta Tawa po prostu wygra tutaj i zrobi robotę. Także ja klikam głosy, klikam confirm. Jest informacja, że można oddać głos tylko raz. Wcześniej można było głosować na kilka tych tokenów, na przykład po jednym głosie, no a teraz troszkę to zmienili i trzeba się zdecydować na jeden. Ale w internecie można dzięki ludziom właśnie znaleźć informację, który token zyskuje tutaj głosy. Także lecimy z tym, głosujemy. No i zobaczcie, token Tawa dwadzieścia jeden milionów, czy tam dwadzieścia jeden tysięcy, raczej milionów głosów. No i tutaj mamy milion, tutaj mamy pięćset tysięcy. Także zagłosowaliśmy na token, który prowadzi właśnie tutaj w tej akcji i jest duża szansa, że dzięki temu, że zagłosowaliśmy dobrze, otrzymamy nagrodę właśnie za to głosowanie. Dajcie znać w komentarzu, czy bierzecie udział tutaj. Zostawcie oczywiście jakiś komentarz dla zasięgu. Zostawcie łapkę, zasubskrybujcie mój kanał. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, hej!